Tylko zaraz tak. Zawieszenie wysokie, średnio miękkie. To będzie średnie. Średnie. I niska prędkość, bo ja prędkości nie potrzebuję w sumie tu. Jeśli potrzebuję być szybki. Muszę być prędkością. O, ktoś do mnie napisał. Tędy. Okej. Okej. Oj, coś mi się wydaje, że to będzie dobry czas. 41,91. Byłby dobry, gdyby nie końcówka, nie?